Nowy rok, stara trasa, stówy w kieszeni to spokój na twarzach. Saska kawa srebrna taka zero kłam. Zimne noce, zimne piwo, pasy i las. Brak zasięgu to rozmowy bez cenzury. Nie świecimy przykładem i chuj. O. Nie interesuje mnie czas, ani co pierdolą we wiadomościach. Świat kręci się po swojemu, my kręcimy się po nocach. Nie pytaj, co dalej, bo to pojęcie względne. Dziś liczy się moment, resztę uważam za niepotrzebne. Nie mam planu, nie planuję kariery, nigdy nie będę pisał CV, ty lepiej spójrz na swoje, bo nie jesteś szczery. Jest do poprawy, my mamy noc, stare samochody i zasady, swoje sprawy. Niedrogie obiady w lokach, tylko nocne okienka. Nie szukam luksusów, nie muszę błyszczeć w lakierkach. Kebab na noc albo chińskie zupki w kuchni, w kieszeni sporo gotówki przeważnie. Zawinięte stówki, jebać jutro, bo może być za krótkie. Nie pytaj, skąd we mnie wziął się taki spokój, bo to jak z paprochem wokół. Jakbym wiedział, to bym się nie dał, ale myślę, że wypiłem go z saską kawą po trochu. Kokaina, kawaija, DHD równa się wyjebane jaja. Na wszystko gotówkę się zwija, prostuje problemy. W nowy rok weszliśmy po cichu, po kresce i po wódki łyku, bo więcej po co, bo pokazywanie toastów, jak te cipy z Instagrama wypiją stu tyle co nas dwóch. Maksymalnie we trzech wystarczy łyk saskiej obok pary łbów. Nic się nie odjebie, bo mamy kontrolę. Samochód, koks i prawda, to mi starczy na ten moment. Nowy rok, stara trasa, stówy w kieszeni to spokój na twarzach. Saska kawa srebrna taka zero kłam. Zimne noce, zimne piwo, pas i las. Brak zasięgu to rozmowy bez cenzury. Nie świecimy przykładem i chuj. Nie tolerujemy pracy, bo praca nie toleruje nas. Dres na dupę i nocna trasa w las. Wódka w obieg, a na zmianę z nią pas. Kierowca nie omija kolejki, bo trzeźwy nie będzie woził nas. Wszystko krąży w tom i z powrotem. Rozmowy bez cenzury, każdy mówi, co myśli, a nie co wypada. Tarararara. Spokój, a nie afera, nowy rok na papierze. W praktyce ten sam syf, ten sam spływ. Słowa działają tu jak klucze, bo z jakąś pizdą pojadę, to zamyka na stałe drzwi. Chuj mu w ryj, ale z drugiej strony są ludzie sztywni. Klucz otwiera nowe znajomości. Choć wolałbym, by mnie znać paru tych, co znam teraz. Jak świat zapierdala, to ja wolę sam. Bo cisza i spokój to luksus, którego nie kupisz ani nie sprzedasz, a to jebać. Nie mam planu na milion, mam plan na dziś. Będziemy walić koks, chlać wódkę.
Do rana, żeby nie pamiętać nic. W Passacie, ja w Las Vegas. Co było tam, to zostaje tam. Teraz słuchaj. Kreska za te parę osób, co zostały, bo w nocy nauczyliśmy się więcej niż w dzień. Wpierdalamy się w nowy rok, może w końcu to będzie ten. Styczeń na dworze, a my mamy lipiec w głowie, nie uciekamy przed niczym. Nie gonimy też, nie szukaj tu sensu, tu chodzi o jego brak. O ciszę, o spokój, alkohol i dragi. Sram na opinię szmat i spermiarzy, bo nie znam ich, oni nie znają nas, ale możemy się poznać, no to wybierzmy las. Bez świadków, bez światu, tylko 30 was i 30 nas. Wjeżdżamy bez sprzętu, ale w razie co sprzęt w krzakach. <laughs> Nie no, śmieję się, kto ma wiedzieć, ten wie. Siedzę czwartą dobę bez snu, trochę się gnę, ale za to nie jestem głodny. Cały czas nawadniam się, aż za tarararara lecę. Nowy rok, stara trasa, stówy w kieszeni to spokój na twarzach. Saska kawa srebrna taka zero kłam. Zimne noce, zimne piwo, pas i las. Brak zasięgu to rozmowy bez cenzury. Nie świecimy przykładem i chuj. I chuj.